Nadeszła ta chwila, pewnie przez wielu z Was jeden z najbardziej oczekiwanych filmów tych wakacji, Christopher Nolan i Dunkierka. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że niespecjalnie czekałem na Dunkierkę, to znaczy obejrzałem trailer i nie wywarł na mnie ogromnego wrażenia, podobał mi się, byłem po prostu ciekaw i byłem zaintrygowany, jak to ostatecznie wyjdzie, chociaż fanem ostatnich filmów Nolana nie jestem.
W ogóle jeżeli chodzi o to, jak pod względem estetycznym wyglądał marketing tego filmu, to ja nie byłam przekonana. Niestety plakaty były dosyć okropne.
Plakaty.
Okładki czasopism związane właśnie też z premierą Dunkierki pozostawiały wiele do życzenia.
Uspokajając Was, nierewelacyjny, ale bardzo dobry.
To jest bardzo dobry film. To mógłby być wybitny film, gdyby nie jego finał. Po prostu. Ale może przejdźmy.
Do tego przejdziemy. 400 tysięcy żołnierzy jest uwięzionych na plaży w Dunkierce. Wszyscy zastanawiają się, jak ich stamtąd wyciągnąć, ponieważ oni są otoczeni przez siły wroga, nie mają tak naprawdę żadnej możliwości manewru, czekają tylko i wyłącznie na statki, które przypłyną, zabiorą ich do domu i nie będzie ofiar w ludziach, powiedzmy. Jest tam 400 tysięcy żołnierzy.
Tak, i Anglię praktycznie widać na horyzoncie. To naprawdę jest niewiele.
Tak. Na wyciągnięcie ręki.
Tak. Nie wiem, czy da się zaspoilerować to, co dzieje się w filmie, ponieważ on jest naprawdę oparty o to, co faktycznie rozgrywało się wtedy w czasie II wojny światowej. Oczywiście nie będziemy wam tutaj zdradzać, co dzieje się z konkretnymi bohaterami, bo wydaje mi się, że tylko tego mogą tyczyć się ewentualne spoilery.
Mamy tak naprawdę trzy linie czasowe, one się ze sobą mieszają na zasadzie takiego równoległego montażu. Jedna to są bohaterowie, którzy mają cały tydzień aż do godziny zero. W drugim wątku mamy bohaterów, którzy na dzień przed godziną zero muszą dokonać czegoś. I w trzecim wątku mamy godzinę, czyli tą ostatnią godzinę, która będzie mogła zaważyć na losach, powiedzmy, tego całego starcia, tej całej historii.
I faktycznie te trzy linie czasowe cały czas mieszają się właśnie w montażu równoległym, który Nolan wykorzystuje już kolejny raz tak naprawdę w swoich filmach. To naprawdę działa, bo możemy popatrzeć jednocześnie na kilku różnych bohaterów, którzy są z zupełnie jakby innego powodu w tym miejscu, w którym są. I mimo że nie są nakreśleni jakoś bardzo mocno, to można się w ich sytuację zaangażować.
Ja mam tak ogólnie z kinem, że potrzebuję mieć takiego nośnika emocjonalnego. To znaczy potrzebuję mieć bohatera, z którym jestem w stanie się zidentyfikować, żeby historia mnie obchodziła. Tutaj tego nie miałem, ale to nie jest wada, bo uważam, że Christopher Nolan tutaj położył akcenty na zupełnie innych rzeczach. Bardziej liczy się opowieść wszystkich tych ludzi razem wziętych, z różnych perspektyw pokazanych, opowiadanie obrazem, muzyką, dźwiękiem i tym tykaniem zegara, które tak...
The call went out. We have to go to Dunkirk.
Ready on the stern line.
What are you doing? You know where we're going.
Into war, George.
Nolan jakby zwraca uwagę na bardzo ważną rzecz, tak mi się przynajmniej wydaje, że faktycznie w wojnach biorą udział państwa, ale giną ludzie. Mamy tutaj i cywilów, którzy w pewien sposób mogą poświęcić się, żeby uratować żołnierzy walczących o ich kraj. Mamy tutaj też lotników, których mamy akurat pokazanych dosyć wyraźnie, bo jednak jeżeli jest ujęcie na lotnika, który jest sam w samolocie, no to wiemy o nim trochę więcej niż o tej szarej masie właśnie tych 400 tysięcy żołnierzy, z których wybija się kilkoro, ponieważ są oni motorem pewnych sytuacji, ale nadal jest to takie skupisko bardzo, bardzo różnych charakterów, które po prostu są w tej wojnie. Te trzy wątki łączą się na tyle, że w jednym możemy zobaczyć wcześniej tę samą scenę, tylko z innej perspektywy.
Bardzo dobry zabieg, bardzo ciekawy, formalny zabieg i chyba nie kombinował tak Nolan od czasu Memento, ewentualnie Incepcją, jeżeli chodzi o strukturę, powiedzmy, narracyjną. Na mnie wywarło ogromne wrażenie to, że ten film w znacznej części jest pozbawiony dialogów. Są oczywiście jakieś relacje, kilka zdań zostaje rzuconych, ale bardziej liczy się tutaj ten taki suspens, to takie miarowe właśnie wygrywanie czegoś, co ma zaraz nadejść. Słyszymy, nie wiem, jakąś bombę, ten świst taki i wiesz, że w tym momencie będzie hardcore. Na twarzach żołnierzy jest pokazane absolutnie wszystko, jeżeli chodzi o emocje.
Nie ma tutaj zbędnych słów, nawet nie ma tutaj ekspozycji. Nolan zdecydował się na to, żeby całą sytuację tego, co będzie działo się podczas akcji, streszcza nam w takim wstępie, gdzie mamy tylko napisy. Ma to sens po prostu moim zdaniem, bo nie trzeba nagle wrzucać tutaj jednego żołnierza, który rozmawia z drugim, że sytuacja wygląda tak i tak.
Oczywiście. Pierwsze, powiedzmy, 5-10 minut to jest takie ustanawiające. Potem jak już wsiadamy do tego rollercoastera, intensywnością doznań przypomina mi Mad Maxa, bo tam też nie liczyły się aż tak słowa, liczyła się akcja i mam wrażenie, że ten film też był bardziej napisany na zasadzie storyboardów niż powiedzmy scenariusza, no bo ile tam tego scenariusza mogło być?
Nie wiem, no ale pomyśl, że już pierwsza scena, która, no dobra, opowiada nam o sytuacji jednego z bohaterów, już ona jest bardzo dramatyczna. Jakby nie sądziłam, że to będzie się zaczynało od takiego
Jest. Relacje bohaterów może nie są jakoś nie wiadomo jak głęboko napisane, ale na przykład Mark Rylance robi ogromną robotę w kilku scenach. Tak samo Cillian Murphy.
Sir Kenneth Branagh.
Branagh w jednej scenie naprawdę czapki z głów, żebym tak powiedział, nawiązując do tego filmu.
Tak. Mimo że nie są zarysowani właśnie jakoś głęboko, to jesteśmy w stanie zrozumieć postępowanie, powiedzmy, przynajmniej większości z nich.
Tak, absolutnie. I to jest bardzo fajna przekrojowość. Dzięki tej narracji, dzięki strukturze mamy tak naprawdę pokazane piekło wojny z trzech różnych perspektyw, kiedy wojna jest rozciągnięta w ciągu całego tygodnia, a kiedy dla innych wojna może być tylko taką bardzo intensywną godziną. Więc tutaj...
W której zrobią wszystko, co mogą zrobić, W tym czasie.
Tak. Bardzo ciekawie działa ten koncept, z tym, że Nolan jest zdecydowanie najlepszy w tym filmie w momencie, kiedy nie mówi. Kiedy pozostawia rzeczy na niedopowiedzeniu, kiedy pozostawia rzeczy na takiej wartkiej akcji i na tym, co może za chwilę się wydarzyć, a kiedy zaczyna mówić, to ma się wrażenie, jakby niepotrzebnie dopowiadał do tej historii, która i tak już miała taki emocjonalny impact, który wpływał na widza.
Bo to, czego ja się bałam, idąc na ten film, to to, że on będzie przepełniony patosem. Mocno mnie zaskoczył, bo faktycznie przez większość tego filmu tego patosu nie ma. Powiedziałabym wręcz, że jest bardzo przyziemnie.
No.
Aż niestety do finału. Wolałabym po prostu, żeby ten film skończył się te 10-15 minut wcześniej, na pewnej konkretnej scenie.
Z drobnym takim przemontowaniem.
To wydaje mi się byłoby dużo lepszym domknięciem. Chodzi mi właśnie o scenę związaną z Kennethem Branaghiem.
Bo w momencie, kiedy zaczynają się te wszystkie trzy linie czasowe krzyżować, tam się coś też dzieje dramaturgicznie nie tak. Do tego momentu czułem absolutnie wszystkie emocje, jakie powinienem czuć, a tam potem zaczyna się tak chwiać.
No, jest troszeczkę chwiejnie, ale moim zdaniem to by się jeszcze obroniło.
Jak najbardziej.
Natomiast zamknięcie całej sytuacji tych żołnierzy i pewnymi innymi zabiegami, tutaj nie chcę wam tego zdradzać, bo prawdopodobnie <clears throat> możecie domyślić się sami.
W tych ostatnich 10-15 minutach wrócił ten klasyczny, momentami pretensjonalny, patośny Nolan. Tego się obawiałem przez cały film, na szczęście przez cały film tego nie było i mam zastrzeżenia tylko i wyłącznie do zakończenia. Bo gdybyśmy ucięli to kilka minut wcześniej, pozostawiłby nas z takim uczuciem, że byliśmy na tej wojnie, w te półtorej godziny wydarzyło się absolutnie tyle rzeczy.
I tak naprawdę nie wiemy, co ludzie będący cywilami myślą o tym wszystkim, jak to się rozwiąże, a niestety Nolan nam to dopowiada.
No Nolan dopowiada
Tu nie chodzi o kwestię tego, jak faktycznie było i że to jest sytuacja historyczna, tylko pewnych takich, nie wiem, nastrojów, które mogłyby nie być nam wyłożone wprost.
o sposób opowiedzenia tej historii. Szkoda tylko, że to zakończenie nie jest taką wisienką na torcie, tylko jest takim drobnym zgrzytem. Myślę, że wielu z was nawet nie będzie tego dostrzegać albo nie będzie wam to przeszkadzało.
Natomiast to, co naprawdę bardzo dobrze się udało, to jest soundtrack. Muzyka w tym filmie robi robotę.
No i Hans Zimmer przede wszystkim nie gra tutaj na autopilocie. Miałem takie wrażenie, jakbym oglądał taki klasyczny film z lat 70. wojenny. Gdyby nie to, że mamy takie nowoczesne podejście do ścieżki dźwiękowej, do właśnie dźwięków i do tego, jak to jest wszystko zmontowane, naprawdę czuło się, jakby to był taki klasyk, który gdzieś się zachował po prostu na jakimś VHS-ie nawet, nie?
Poza tym jest jeszcze jedna fantastyczna rzecz. W tym filmie nie widać efektów specjalnych.
Tak, absolutnie.
Ja absolutnie nie jestem w stanie powiedzieć, co jest Rzeczywiście istniejące. Wydaje mi się, że nawet samoloty tam latały naprawdę.
A co jest na green screenie, tak?
A co jest na green screenie? Woda wygląda przepięknie. Wszystko ma jakiś taki swój fizyczny ciężar. Oczywiście, jeżeli oczekujecie tutaj jakichś niesamowitych scen batalistycznych, nie na tym polega jakby akcja, która rozgrywa się w filmie. To jest akcja ewakuacyjna.
To jest chyba film, który jest najbliżej tego stwierdzenia, że Christopher Nolan chciałby być współczesnym Stanleyem Kubrickiem i pokazać na każdym etapie, że jest bardzo wszechstronnym reżyserem i potrafi w różnych gatunkach się odnaleźć.
I moim zdaniem, jeżeli będzie się trzymał teraz, przynajmniej przez chwilę, przez najbliższe powiedzmy dwa filmy, bardziej przyziemnych rzeczy, tak jak tutaj, to naprawdę jest szansa, żeby zbliżył się powiedzmy do poziomu swojego mistrza.
Tak, zgadzam się. Nie w kosmos. I tym optymistycznym akcentem przechodzimy do ocen.
Dla mnie, gdyby nie finał, to byłoby 6 na 6.
Agnieszko.
Finał jest dla mnie tak okropny, że daję 5 na 6. Ale to i tak jest bardzo, bardzo dobry film.
Ja jestem absolutnie po tej samej stronie barykady, to znaczy 5 na 6 i serducho. Parę rzeczy w finale zgrzyta, ale pewnie dla wielu z Was nawet nie będzie to problemem, więc na pewno będziecie się bawić dobrze w kinie.
I w ogóle wydaje mi się, że im bardziej ktoś emocjonalnie podejdzie do tego filmu, tym mniej mu będzie przeszkadzało zakończenie.
To by było na tyle od nas i dajcie nam znać w komentarzach, co wy myślicie na temat Dunkierki, czyli najnowszego filmu Christophera Nolana i czy jak wypada na tle poprzednich. Jak wam się podobała filmografia?
Tak, i to, co jest ważne, tak, zdjęcia są świetne, nie powiedzieliśmy o tym w ogóle, ale wydaje mi się, że to było zrozumiałe samo przez się.
Hojtema. Było. To obejrzyjcie sobie zwiastun.